Angela Merkel, Mutti, matka wszystkich Niemców, wraca do gry. Ale spokojnie, ona wraca medialnie. Mimo wszystko udało jej się w ostatnich dniach, moim zdaniem, zbić tyle porcelany pobić, że zrobiła kolejny już raz um, niedobrze, niedobrze po prostu dla niemieckiej, dla niemieckiej polityki. Moim zdaniem jej ostatnie występy medialne, także ta biografia, która się niedługo ukaże pod tytułem Freiheit, Wolność, moim zdaniem jest szkodliwa w tym momencie, gdzie Niemcy przeżywają swój kryzys ekonomiczny, to z jednej strony, ale głęboki kryzys polityczny. Angela Merkel, szesnaście lat przy władzy, postawiła chadecję, zostawiła ją, osior-, osierociła ją, wręcz pozostawiając ją już bez konserwatywnego profilu. Angela Merkel przesunęła chadecję, przesunęła w kierunku nie tylko socjaldemokracji, także w kierunku zielonych, więc generalnie odebrała jej, jej właściwy charakter. Teraz jej następca, Friedrich Merz, jest i tak, i tak w bardzo trudnej sytuacji. On musi, musi tą partię na nowo stworzyć w kontekście takim narracyjnym, co chce C D U, czym różni się od innych partii. I to jest przecież obecnie bardzo, bardzo trudna sprawa. On musi się odciąć od przeszłości, którą tworzyła Angela Merkel. I w tym momencie Angela Merkel medialnie wraca do gry. Tak, bo napisała książkę i trzeba przyznać, że nadal ma też tyle sił, energii i ochoty, aby występować w niemieckich mediach. Udzieliła tygodnikowi Der Spiegel bardzo długiego wywiadu, naprawdę bardzo długiego. I wiecie co? Ten wywiad jest tak niesłychanie szkodliwy dla niemieckiej chadecji, no bo Angela Merkel uważa, że nie popełniła błędów. Uważa, że nic by dzisiaj nie cofnęła, że jej polityka migracyjna, że to tak powinno być. Znowu mówiła także o tym, że potrzebny jest na Ukrainie pokój. Wiadomo, miała tu na myśli ten zgniły pokój, który ona już wcześniej przecież już, już raz na Ukrainie wprowadziła.
Moim zdaniem jej wypowiedzi były bardzo, bardzo szkodliwe i oceniam to tak, że nie tylko jej książka, ale z pewnością jej występy w mediach, bo dwudziestego ósmego to będzie czwartek, będzie miała także taki długi wywiad w niemieckiej telewizji, więc tam też jeszcze z pewnością usłyszymy pewne smaczki wypowiedzi, które będą może równie szkodliwe jak te, które teraz już padły. Jak w takich okolicznościach, gdy Angela Merkel pisze tą swoją biografię, znowu przemawia w tym swoim takim stylu cesarzowej, czy jak Niemcy wolą, matki do tych, do tych swoich pod, podwładnych. Jak ma sobie z tym poradzić Friedrich Merz? A właśnie ci państwo, Friedrich Merz i Angela Merkel, mają za sobą bardzo niefajną historię, bo to Friedrich Merz kiedyś walczył właśnie o przywództwo tej partii i tu Angela Merkel bardzo zimno, bardzo ostro mu to uniemożliwiła. I wtedy Friedrich Merz przez ponad dziesięć lat porzucił pracę polityczną, wtedy właśnie pracował raczej tak na tym poziomie ekonomicznym, między innymi wtedy trafił także do amerykańskiego funduszu BlackRock. Jak już będą zbliżały się coraz bardziej w dzień wyborów, powtarzam, dwudziestego trzeciego lutego, to o tym etapie kariery Friedricha Merza na ten temat powinniśmy dowiedzieć się więcej, to przedstawię jeszcze specjalny, specjalny filmik na ten temat. Teraz z powrotem do Angeli Merkel. To jest bardzo, bardzo trudne. Ona, trzeba przyznać, miała bardzo specyficzną formę rządzenia Niemcami. Właściwie rządziła sama w pojedynkę i wiele decyzji podjęła całkowicie samotnie. Nie mówię tylko o, o kwestiach migracyjnych, które może tu w Polsce najszerzej rezonują. Mówię także o wyjściu z atomu, od odejściu, o odejściu od atomu. Tam były także jeszcze inne kontrowersyjne decyzje, które pani kanclerz wtedy podejmowała właściwie sama. I w trakcie tych swoich szesnastoletnich, bo to naprawdę, naprawdę długo, a propos Niemcy naprawdę powinny pomyśleć nad tym, żeby to ograniczyć do ośmiu lat, bo, bo to już jest kolejny raz, że, że Takie kanclerstwo trwa tak strasznie, strasznie długo i to jednak pozostawia po sobie pewną smutę, pewn-, pewną dziurę taką polityczną, także w, co chodzi o kontekst te, takich też postaci politycznych, no bo jednak cień Angeli Merkel, jak widać, rzuca się, rzuca się na całe C D U. Trudno jest tam wyłonić teraz super utalentowanych, świetnych, świetne polityczne gwiazdy, bo Friedrich Merz, to widać po sondażach, niestety stoi w miejscu. Rozpad, przedwczesny rozpad niemieckiego rządu nie przyniósł jak na razie chadecji olbrzymich plusów. Oni gdzieś są na trzydziestu dwóch, trzydziestu trzech procentach, stoją w miejscu. Jest oczywiście ten sondaż tej konserwatywnej sondażowni, em, tam jest chyba trzydzieści siedem procent, myślę. Tak, no ale to jest taki jedyny, który idzie w górę. Em, hmm, a tak właściwie wygląda to tak, jakby chadecji nie udało się zbić jakiegoś kapitału z tego, co się, co się stało, a tu chadecja powinna jednak móc skorzystać na rozpadzie rządu. Powinna też móc skorzystać na słabości Scholza. Scholz, który ledwo co tam pozbył się swojego wewnętrz, wewnątrzpartyjnego konkurenta, przecież na tym powinna zyskać chadecja. Dlaczego to się nie dzieje? Bo Merz nie potrafi tego wykorzystać. I nie idzie mu to dobrze. I teraz jeszcze z ofu, z, z, z życia prywatnego, właściwie z medialnego nic, nagle pojawia się ona. Ona, która rzuca się cieniem nad wszystkim, bo nie, po prostu to jest ta persona, ta osoba życia politycznego Niemiec ostatnich dekad. Ona no, po prostu była ponad wszystkim. I jak ona teraz medialnie występuje, jak ona znowu zabiera głos w bardzo ważnych kwestiach, jak na przykład teraz Ukraina, ona na pewno, na pewno tym szkodzi, bo ona jest jednak ważnym głosem, e, słuchanym głosem wielu Niemców, to teraz ją jednak bardzo ceni i szanuje. Jest także duża część, która już nie może jej znieść, no, po szesnastu latach nie, nie można się dziwić, ale jednak ma ona, zaskarbiła na sobie przez te lata, przez też te długie lata rządów, e, także wiele szacunku u Niemców. I ona teraz przemawia do tych wszystkich ważnych tematów. Z drugiej strony Merz, który stoi w miejscu.
Powiem Wam, że jest to dla Chadecji, dla, dla tego no, raczej konserwatywnego założenia, założenia skrzydła niemieckiej polityki w mojej ocenie bardzo szkodliwe. Jeśli teraz ta promocja tej książki będzie jeszcze trwała następne tygodnie, to jest to czas stracony dla Chadecji. Naprawdę stracony. Powiem Wam, że bardzo niekorzystne. Można nawet już powiedzieć, że jest to jakiś sabotaż na kampanii Chadecji. Dziwne, Mutti, ta matka narodu, nie powin-, powinna raczej powstrzymać się dla dobra swojej partii, powstrzymać się od komentarzy, powinna dać tu pole do popisu właśnie Friedrichowi Merzowi, a nie przesz-, nie przeszkadzać w takim momencie. No ale zdecydowała się inaczej. Do usłyszenia. Pa.